Pani Smith wyszła do pociągu, spodziewając się wielu lat zdrowia, bogactwa i szczęścia na tym świecie, a w ciągu kilku godzin odeszła na zawsze. Biedna pana Smith, gdzie ona teraz jest? O, żyć na wieczność, chwalebną wieczność, jak głupio się do tego nie przygotować. Nic na ziemi nie jest tak ważne jak przygotowanie do wieczności. Podobnie jak pana Smith, można wyjść z domu w dobrym zdrowiu i nastroju, spodziewając się spotkać drogich przyjaciół, a za kilka godzin zostać postawionym przed wielkim sędzią nieba i ziemi, aby zostać osądzonym przed jego obliczem i uniewinnionym lub potępionym. Jest to jednak temat wyśmiewany i pogardzany przez bezbożników. Starajcie się żyć na ziemi tak, jak oczekujecie życia w niebie. Postępujcie w świętości i prawości, tak jakby Pan był z wami i pośród was. Często tęsknię za tym, by zobaczyć Jezusa, a także za niebem. Niebo jest oceanem miłości. Ziemia jest dla mnie męczącym miejscem, a niebo wygląda bardzo atrakcyjnie. To być wolnym od ciała, grzechu i śmierci. To być wolnym od konfliktów. To nie wylewać więcej łez. To nie wzdychać więcej. To schwytać i pokonać ostatniego wroga. To wejść do wiecznego odpoczynku. To spoglądać na Jezusa w całym Jego pięknie i chwale. To zjednoczyć się w moim oddawaniu chwały z tymi, którzy są mi drodzy z natury i z łaski. Czy to wszystko nie jest tym, dlaczego warto żyć i umrzeć? O błogosławiona nadziejo nieśmiertelności. Jeszcze kilka kroków i ja też tam będę. Grzesznik, zbawiony dzięki suwerennej łasce.
Chcę, aby wszystkie moje myśli były skupione na Jezusie. On jest wszystkim we wszystkim dla mojej duszy. W miarę jak zbliżam się do mojego domu w niebie, On staje się coraz bardziej kochany. Czuję, że niebo nie byłoby niebem dla mnie, gdyby On tam nie był.